Trust no one. Witam, xgrosz z tej strony. Taka fajna pocztówka śmiga teraz po zagranicy, jeżeli chodzi tu szczególnie po Stanach, jeżeli chodzi o krypto, związana oczywiście z Hexem, więc widzimy, że heksykanie nie odpuszczają. A w tej chwili jest to bardzo piękne, piękne porównanie i bardzo pouczające porównanie dla wszystkich tych, co za pierwszym razem tego nie zrozumieli. Więc i zaraz sobie o tym powiemy. Wiele osób mówi, że za bardzo odpuściłem Hexa, czy w ogóle całkowicie odpuściłem Hexa, więc powiemy sobie o Hexie. Wiele osób mówi, że Zen, o co chodzi z tym Zen, że tam wartości, gdzie ta wartość, powiemy sobie o Zenie i o nadchodzących jeszcze ZenFT-kach. Ale zanim o tym wszystkim sobie powiemy, chciałem Wam jedną rzecz przypomnieć. Wszystkim tym, co tradują ze mną. Jeżeli tradujecie i częściej zdarza Wam się, że zbyt szybko zamykacie pozycję lub też pozycja jest Wam zamknięta przez zielony SL, to nie jest nic złego. Lepiej to niż mieć stratną pozycję. I ja tak bardzo często mam. Bardzo często zielony SL mi zamknie pozycję, sam zamknę pozycję zbyt szybko, ale za to nie mam prawie stratnych pozycji. Więc wolę te 10%, 10%, 10% utrzymywać, niż łapać się, że spekuluję lub jestem nadmiernie optymistyczny do tego, co się ma wydarzyć w mojej głowie i w tym samym na rynku i stracić na tej pozycji. Jest jeszcze takie jedno narzędzie, o którym Wam nie mówiłem tutaj na Bybicie, jeżeli tradujecie ze mną na giełdzie Bybit, która zresztą wiele osób mówi o 20, tam Bybit będzie weryfikacji potrzebował. Ja dzisiaj specjalnie, moje konto na Bybicie nie jest zweryfikowane i dzisiaj wypłacałem właściwie ze swojego konta środki i wszystko śmiga bez żadnej weryfikacji. Jedyna rzecz, co nie możecie robić, oczywiście, jeżeli nie chcecie weryfikować konta na Bybit, to oczywiście nie używacie tego rodzaju narzędzi jak zarabianie, NFT-ki i inne tam launchpady. Jeżeli tego nie używacie, to Bybit od Was nie będzie wymagał żadnych weryfikacji. Więc w taki sposób to działa, bo ludzie dalej tego jakby o, ode mnie coś tam zażądali albo coś, no bo używacie innych narzędzi. Jeżeli tylko używacie Bybitu do tradingu, jeżeli tradujecie spot, nawet nie macie trading fees, czyli nie macie opłat za kupno-sprzedaż krypto. Dlatego o tym mówię.
Wracając do tematu. Cztery takie wasze ulubione wykresy możecie sobie tutaj wrzucić gdzieś, jeżeli macie wolny monitor i chcecie mieć podgląd, i może sobie tutaj, że tak powiem, włączyć i macie podgląd na to, co tam chcecie obserwować przez cały czas. Takie dodatkowe narzędzie, tutaj nigdy o tym chyba nie wspominałem, a często to używam, więc pomyślałem, że wspomnę również o tym. Chociaż jak widzicie, rynek, naczynia połączone, wszystkie wykresy, mamy BNB, Ethereum, Bitcoin, XRP, wszystko podobnie. Wszystko podobnie się zachowuje. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o to, co dzieje się w tej chwili, to tak chciałbym złapać tutaj longa. Tutaj nie wszedłem w longa, tutaj na godzinówce, jeżeli chodzi o ten EMA Cross. I teraz tak patrzę, czy czasami już nie przegapiłem tego takiego śmignięcia w górę i już mi ten stop lossy i to wszystko nie poustawiam, więc chciałbym widzieć tutaj jakieś potwierdzenie, że ta zielona linia zostanie utrzymana i obroniona i zaczniemy podążać dalej w górę. I ten czterogodzinowy wykres, również tutaj ta czerwona tutaj znowu, tutaj bronimy tego poziomu, więc zobaczę, jak to wygląda. Jeżeli tutaj będzie jakieś tchnienie optymizmu i ruch w górę, to może tutaj spróbuję sobie zaspekulować na tym longu, na Bitcoinie. Tak to przynajmniej u mnie wygląda. Więc wróćmy do wartości jeszcze przez sekundę. Wracając do tego, o czym chciałem mówić, a więc wracając do krypto i do Zena i do Hexa. Kiedy mówimy o Hexie, kiedy mówimy o Zenie, 3 lata temu, 2019 rok, kiedy zacząłem mówić o Hexie i kiedy czytam komentarze z tamtych czasów, co pisali mi wtedy subskrybenci pod, i czytam to, co dzisiaj piszą mi pod Zenem, to jest jakbym déjà vu przeżywał raz jeszcze. Te same komentarze, te same problemy, ten sam tok myślenia. Inne osoby, ale powiem wam, jak ja to odczytuję. Słuchajcie, wartość. Ok. Macie kawałek papieru w ręce, na którym jest martwy król i zdjęcie martwego króla i jakiś numer. Powiedzmy sobie prawdę. To, co trzymacie w ręku, to jest nic innego jak umowa społeczna, że ten papierek jest warty tyle, ile na nim jest napisane. A właściwie ta umowa społeczna, że ten papier jest tyle wart, jest nawet, że tak powiem, cały czas aktualizowana, ponieważ idziecie do sklepu i wczoraj bułka kosztowała 90 groszy, a dzisiaj kosztuje złotówkę. I nagle to jest umowa społeczna, że ja już tej bułki nie dam ci za 90 takich grosików. Musisz mi dać całe 100 grosików, bo właściwie Te twoje 90 grosików już nie jest warte tej jednej bułki. Tak to wygląda. Więc patrząc na to, w jaki sposób kreowane są pieniądze, w jaki sposób ta wartość jest ustalana, jak umownie, społecznie sobie to wszystko w głowie, że tak powiem, i między nami ustawiamy, to dlaczego by samemu nie kreować swojej własnej wartości? I dlatego właśnie jesteśmy w krypto. Dlatego jesteśmy właśnie w krypto. A co nauczył nas poprzednia bessa i co nauczyła nas obecna bessa, to jest to, że, i tu jest świetna taka pocztówka, chodzi po Stanach, widzę, trust no one, nie ufaj nikomu. To jest to, że nauczyliśmy się i uczymy się cały czas, że własne posiadanie swojej własnej wartości bez pośredników, bez ufania nikomu, a oparcie tylko i wyłącznie na czymś, co jest dla nas czytelne, transparentne i zrozumiałe, ma sens długoterminowo, co pokazuje mi hex od 3 lat do dzisiaj i co pokazuje, co nie pokazuje, ale prawdopodobnie pokaże mi podobnie XEN. Przy czym XEN nawet powiedziałbym, jest bardziej tak przyjaźnie dla większego grona ludzi, przyjaźnie odpalony i stworzony niż nawet hex. Chociaż na Hexie, pomimo to, że chwilę odpuściłem i nic tam o Hexie nie mówię i patrzę na to, co się dzieje, na Hexie wcale nie jestem, nie położyłem laby na Hexie i kreski i nie powiedziałem, że to już jest koniec. Nie, ja uważam, że hex odrobi z powrotem. Nieważne, czy to jest hex, czy to jest, słuchajcie, bitcoin, czy to jest Ethereum, czy to jest jakikolwiek inny token, który sobie zobaczcie. Nie ma znaczenia, kto go stworzył i tak dalej. Wszyscy dostali w bessie obniżkę cenową o 50, 60, 70, 80%. No i hex również, jako że młody, młody token. Więc patrzymy tutaj, jak te 2,2 centa już tutaj zostało, że tak powiem, odbite kilka razy. Raz, dwa, trzy, trzy razy. I powiem Wam, że patrząc na przyszły rok i teraz tak się zastanawiać można, przyszły rok 2023, połowa następnego roku będzie już takim przedbiegiem i zacznie się taki przedstart inwestorów rozgrywek popod zbliżający się bitcoinowy halving, co znaczy, że nagroda za wydobycie bitcoina zostanie obcięta znowu o połowę, czyli tam z 6 bitcoinów co 10 minut do 3 bitcoinów co 10 minut, co zmniejsza podaż oczywiście bitcoinów na rynek i tak dalej, i tak dalej. Więc Więc w przyszłym roku, połowa roku, mogą się zacząć takie przedbiegi do tej całej sytuacji, co również widzimy i tutaj jak popatrzymy na to nawet jak Rysiek ostatnio tutaj, że już również Rysiek próbuje nawet częściej tutaj zaczyna coś przebłyskiwać, co się dzieje tam w Pulse Chainie i tak dalej. A więc jeżeli będziemy mieli pulsechain odpalony, jeżeli będziemy mieli PulseX, jeżeli będziemy mieli halving Bitcoina zbliżający się, to może, że tak powiem, odpalić następną hossę, o której wiele osób wspomina, a wiele osób w to absolutnie nie wierzy. Jeżeli nie wierzysz w to, że będzie następna hossa i myślisz, że Bitcoin, Hex, Zen czy cokolwiek innego, o czym ktokolwiek mówi, ja czy ktokolwiek inny, że to absolutnie nie jest dla ciebie, to jest w porządku. Odpuść sobie, stój z boku, obserwuj, co się dzieje. Nikt nikogo do niczego nie musi namawiać. Nie ma potrzeby, nikt za to nie ma płacone, żeby kogoś, no może nie jak nikt, niektórzy mają płacone za to, żeby o czymś mówić, ale ja przynajmniej nie mam za to płacone, żeby o czymkolwiek mówić. O Zenie, czy o Hexie, czy nawet o Pulsechainie, czy o czymkolwiek innym. Tym bardziej o jakichś innych tokenach. Więc kiedy myślisz, że to nie jest dla ciebie, spoko, stój z boku, obserwuj, patrz, jak inni patrzą i co inni robią. Jak się ta gra rozgrywa. Ale ja myślę, tak sobie patrząc na Hex, patrząc też na Zen, <clears throat> że właściwie jesteśmy naprawdę, szorujemy dno, patrząc na Bitcoina, że szorujemy dno tej bessy. Ja pomimo tego, co wiele osób ciągle trzyma z tyłu głowy, a więc te dodatkowe problemy, które mogą się pojawić, ja już widzę, że Binance się tam wybrania, że inne to wszystko zaczyna się stabilizować. A znowu na rynku tradycyjnym, bo też wiele osób porównuje to do rynku tradycyjnego, na rynku tradycyjnym ja uważam, że banki centralne z Fedem na czele zrobią swoją zwrot sytuacji w przyszłym roku i nagle okaże się, że dalej będą rozgrywać gierkę, jaką rozgrywały poprzednio, więc tym bardziej pchną krypto, jak i inne rynki do hossy. Więc to będzie ciekawa sytuacja. Takie są moje założenia i w taki sposób zamierzam to rozegrać. Teraz, jeżeli chodzi o tą wartość i o Zen i o Hex, a więc Hex u mnie zostaje.
Zostaję na tym samym poziomie, z jakim właściwie startowałem. I kiedy patrząc na to, w jaki sposób rozegrałem Hexa i patrząc teraz, w jaki sposób rozgrywa się Zen, to <clears throat> powiem Wam, że Zen bardzo przypomina mi rozgrywkę Hexa, ale jest to zupełnie inna gra. Kiedy patrzymy na Etherscan i możemy wejść na Etherscan, możemy wejść na Zen token i możemy wejść na hodlers, czyli tych, co trzymają Zen, portfele zenowe, to widzimy, jak równomiernie rozłożone są te wszystkie portfele i ile, gdzie, kto ma na portfelu. I powiem Wam, że <clears throat> patrząc na te wszystkie portfele i patrząc na to, ile kto i co ma na portfelu i w jaki sposób tutaj jest właściwie rozgrywany ten Zen, to właściwie podoba mi się to. Podoba mi się to, jak to jest wymyślone, jak to jest rozłożone i jak to jest przedstawione. Szczególnie, że jeżeli nie chcesz wydawać pieniędzy, kupując Zen, możesz go najzwyczajniej w świecie mintować, czyli odpalić sobie na portfelu czas czekania na swoje Zeny i następnie te Zeny po tym czasie odebrać. Oczywiście Zen jest za darmo, ale obsługa Ethereum nie jest za darmo, a więc za Zena nikomu nie płacisz, ale za używanie sieci Ethereum już trzeba zapłacić. Ale w tej chwili wygląda to mniej więcej 2-3 dolary za odpalenie takiej emisji Zenów na Twoim portfelu. O czym mówię w moich poprzednich odcinkach, jeżeli ktoś ma ochotę, może dokładnie się zorientować, o czym mówię. I teraz, kiedy patrzę na to, co mówi Jack, że ZNFT-ki nadchodzą, audyt ma być tutaj już gotowy jutro i widzi również, że kilka osób tu się przygotowuje, pewnie po ilości Zenów w portfelu, przygotowuje się do kupienia zunicornów. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, co to są zunicorny, to są NFT-ki z tej oto półki. A więc, ojejku, co się stało? No dobra, wyłączył mi się ten. Zunicorny to były te NFT-ki z tamtej półki, gdzie właściwie trzeba zapłacić 10 miliardów zenów za tego NFT-ka. Są też NFT-ki, które można zupełnie bez żadnego płacenia dostać i mintować tymi NFT-kami zeny, o czym już mówiłem również w poprzednich moich odcinkach.
Ale co to może znaczyć? To może znaczyć ruch ceny tego Zena. I teraz zobaczmy sobie tutaj, jak to wygląda, ponieważ jeżeli chodzi o ilość Zenów w obiegu, to nawet nie ma ich tyle, żeby tam aż tyle tego wszystkiego można było, wszystkie te NFT-ki kupić. Więc wiele osób też prawdopodobnie spodziewa się tutaj jakiegoś ruchu cenowego i między innymi ja się spodziewam tego ruchu cenowego. Dlatego też ja to rozegram w ten sposób prawdopodobnie, że nie będę się wysilał tutaj i palił tych zenów, miliardów zenów, <clears throat> ale mam zen, który jest przygotowany pod to, że gdybyśmy mieli taki ruch cenowy, takie 10x, to prawdopodobnie skorzystałbym z tego, realizując część tego zysku na tym zenie przy takich 10x-ach, przy takim ruchu cenowym. Co zresztą zrobiłem również przy heksie. Czy przy heksie zrobiłem to chyba przy pierwszych 100x-ach, czy coś takiego, ale coś takiego było. Więc nic w tym złego. Można to wykorzystać. Tak czy inaczej, chciałbym, żebyśmy sobie się zastanowili, gdzie jest wartość i jak bardzo ta wartość to jest tylko i wyłącznie umowa społeczna. Co i za ile. I dlatego patrząc na Zeny, patrząc na to, zresztą popatrzcie, my tutaj w Polsce jesteśmy dosyć dużym punktem zainteresowania, jeżeli chodzi o Zen. Co mnie osobiście wydaje się, że mnie cieszy, bo kiedyś napisałem na Twitterze i przyznam się, że jest to absolutna cały czas dla mnie prawda i moment, na który czekam, że mam nadzieję, że po odpaleniu Pulse Chaina, że po jakimś czasie z Zenem raz jeszcze będziemy wspólnie, tym razem już z większą społecznością, przeżywać tą euforię tego potężnego zarobku, który miałem ja osobiście na Heksie, gdzie niestety, ale świętowałem to w mniejszym gronie, ponieważ wiele osób totalnie sobie to odpuściło. Więc dlatego mieć taką większą społeczność, która na tym wszystkim by naprawdę wyszła na bardzo dobrze, na plus, czy to przy PulseChainie startującym, czy to przy Zenie, czy to też przy nawet ciągle przy Heksie. To będzie bardzo przyjemna, że tak powiem, przyjemna sytuacja. Chciałem również wspomnieć, że tutaj kolega Mark Wild, to jest jeden Polak, który mieszka za granicą i odpalił tutaj taką książkę. Książkę odpalił. Jest to drukowana, ale po polsku jest chyba tylko i wyłącznie na PDF-ie, gdzie opisuje swoje własne własny punkt widzenia, jeżeli chodzi o tą drugą kryptorewolucję, jak to nazwał. Więc możecie z nim pogadać na Hexmisji, możecie również zagadać do niego na Twitterze, jeżeli chcecie i się wypytać co i jak. Więc taki jest mój obecny punkt widzenia, jeżeli chodzi o to, co się dzieje i w jaki sposób ten 2023 rok może wyglądać i jak możemy w międzyczasie drukować swoją własną kasę, dosłownie drukować swoją własną kasę, ponieważ wszystko jest tutaj tylko i wyłącznie umową społeczną, co jest ile warte. Tak to i w taki sposób to widzę. I co? To by było chyba tyle na dziś. Ta widokówka bardzo mi się podoba, przód tej widokówki. Tyle ludzi, co mówiło, że hex jest skamem i że hex to oszustwo, nagle okazało się, że albo sami promowali coś, co totalnie było oszustwem, albo sami byli oszustami. Tyle. Na razie, trzymajcie się, cześć.